Przystanek Kultura to dla nas bardzo ważny projekt, może nie spektakularny, niewielki finansowo, natomiast taki symboliczny. Na czele całego projektu stała Fundacja Sądecka i tu też chciałem podziękować Fundacji Sądeckiej za tą aktywność, bo połączyła nie tylko polskie gminy i polskie jednostki samorządu terytorialnego, ale także właśnie przyjaciół z zagranicy. Mam nadzieję, że takich projektów będzie więcej. U nas się to pokazało w postaci miejsca przystankowego, miejsca odpoczynku, rekreacji przy kamienicy, przy ścieżce pieszo-biegowo-rowerowej i takich miejsc chcemy jak najwięcej. Natomiast to, co jest najcenniejsze w tym wszystkim, to jest to, że mamy kontakt z partnerami, tak jak powiedziałem, nie tylko polskimi, ale także słowackimi, węgierskimi i te rozmowy powodują, że nabieramy więcej doświadczenia, przekazujemy sobie swoje doświadczenia wzajemnie, uczymy się od siebie, szukamy najlepszych rozwiązań, no ale także podtrzymujemy tą współpracę bezpośrednio między Polską, Słowacją, między Węgrami, a to bardzo ważne nawet pomiędzy takimi kulturami jak nasze, które są stosunkowo zbliżone. Jednak warto cały czas rozmawiać, warto podtrzymywać ten dialog.
Wspólnie z naszymi partnerami, to znaczy z miastem Nowy Sącz oraz miastem i gminą Starym Sącz, ale także partnerem ze strony słowackiej i liderem projektu Fundacją Sądecką, nasza gmina zrealizowała ważny turystyczny projekt w ramach takiego programu transgranicznego Polska-Słowacja Interreg, dzięki któremu powstała wiata przystankowa, Przystanek Kultura tak zwany. Na terenie naszego miasta powstał on przy ulicy Zielonej na kompleksie rekreacyjno-sportowym.
To jest obiekt, który pozwala przede wszystkim korzystającym z przejazdu rowerami zatrzymać się na takim przystanku. Można ten rower naprawić, ponieważ tam znajduje się komplet kluczy do takiej reparacji. Znajduje się również ekran multimedialny, znajduje się ławeczka, znajdują się stojaki dla tych rowerów. Jest również ten element ekologiczny, czyli zasilanie energią z paneli słonecznych. Także to ma ogromne znaczenie związane tutaj z rozwojem właśnie tej turystyki przygranicznej. Budzi to również takie nadzieje na przyszłość, żeby realizować inne ważne programy i nasza gmina również na bazie tych wszystkich doświadczeń realizuje, myślę, bardzo ważny projekt dla naszego miasta i dla naszej gminy. Związany on jest z budową muszli koncertowej właśnie na tym kompleksie rekreacyjno-sportowym, który pozwoli nam organizowanie imprez masowych, czyli o takim większym wymiarze. Będą też wybudowane ścieżki rowerowe, będą oznakowane wszystkie drogi rowerowe na terenie naszej gminy. I tutaj naszymi partnerami jest zarówno miasto Stropkov, jak i gmina Niżna Polianka oraz gmina Sękowa. Myślę, że świetny program o wartości wielu milionów złotych. Jest on w trakcie realizacji. Nasza gmina jest liderem tego projektu, podobnie właśnie jak Fundacja Sądecka była w tym programie Przystanek Kultura. Dlatego myślę, warto tutaj angażować się w pozyskiwanie środków właśnie z tego projektu, bo on jest przyjazny, dosyć łatwo dostępny, łatwy do realizacji, ale przede wszystkim też buduje te relacje i rozwój tej bazy turystycznej wokół granicy polsko-słowackiej i tym samym udział środków z budżetu każdej gminy, w tym naszego budżetu naszej gminy, jest również na niewysokim poziomie. Bardzo korzystny, dobry program.
Turystyka transgraniczna to obszar, w który warto inwestować. Tym bardziej cieszymy się, że jako Fundacja Sądecka podjęliśmy współpracę z czterema gminami w zakresie promowania turystyki rowerowej i okołorowerowej. Cztery przystanki, które powstały na pasie przygranicznym, to docelowo punkty, które mają łączyć turystów, jak i również osoby, które chcą zapoznać się z naszą kulturą, z tą specyfiką naszego regionu. Cieszymy się, że miasto Nowy Sącz, gmina Stary Sącz, gmina Bobowa, gmina Lenartów zaufały nam i wspólnie mogliśmy tę inicjatywę zrealizować. Ona będzie służyła Zarówno osobom, które podróżują pieszo, jak i tym, które podróżują rowerowo. Jednocześnie jest to doskonały przykład do tego, jak w pięknym plenerze, w pięknym krajobrazie można zarówno promować turystykę, jak i promować aktywność fizyczną. Projekt Przystanek Kultura to przyszłość naszego regionu. Wierzę w to głęboko, że takich przystanków będzie powstawało coraz więcej. Są to moduły pozwalające czuć się pewnie wszystkim turystom, którzy przemierzają piękne szlaki piesze, rowerowe. Mogą tam naprawić rower, mogą się zatrzymać, mogą odetchnąć, mogą zapoznać się z interaktywnymi mapami, mogą zobaczyć, jakie ciekawe atrakcje czekają na nich w naszym regionie. Cieszymy się, że z naszymi przyjaciółmi ze Słowacji właśnie ten projekt realizujemy. Wierzę w to głęboko, że uda nam się w najbliższym czasie rozszerzyć ten projekt i będzie on owocował jeszcze większymi sukcesami w przyszłości.